Cześć, z tej strony Edyta. Zbliża się tłusty czwartek. Wiem, że część z Was poszukuje przepisów na pączki, faworki, zwane też chrustami, na różnego rodzaju racuchy.
Przepis na pączki możesz zobaczyć we wcześniejszym filmie, który nagrałam rok temu. Tutaj w przyspieszonym tempie możesz sobie zobaczyć, jak robiłam te pączki raz jeszcze w tym roku. A z reszty ciasta zrobiłam pyszne, drożdżowe roladki cynamonowo-orzechowe. W dalszej części filmu przepis. Oglądaj dalej.
Muszę jeszcze wykorzystać resztkę ciasta i pomyślałam, że zrobię z niego wałeczki cynamonowe. Rozwałkuję ciasto. Wałeczki, bułeczki. Posypię ciasto cynamonem. Staram się w miarę drobno posiekać małą garstkę orzechów włoskich. Wysypię je tu na ciasto. Odrobinę posypię tym kokosowym cukrem jeszcze. Wgniotę trochę te orzechy. Zrobię z nich taki wałek. Dobrze wgniatając. Przy brzegach orzechami nie sypałam. Coś w stylu rolady zrobiłam. Delikatnie nożem pokroję je na kawałki, takie dwucentymetrowe. Dużo tego nie wyjdzie, bo końcówka była. Trochę je zgniotę i wkładam też do piekarnika. Również moje resztkowe bułeczki cynamonowe są już gotowe, ale pięknie pachnie. W porównaniu tylko do tych pączków jest mało słodkie. Można również sobie polać na przykład jakimś lukrem. Orzechy zmiękły, ale są dobrze wyczuwalne i lekko chrupią. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, przekazujcie filmik dalej. Do zobaczenia, cześć!